Zadanie dziewiąte. Żółtko jaja waży przeciętnie dwadzieścia i osiem dziesiątych grama, a białko ze skorupką o jeden i osiem dziesiątych dekagrama więcej niż żółtko. Ile waży mendel takich jaj, a ile kopa? Dodatkowo mamy informację, że jeden mendel to piętnaście sztuk, a jedna kopa to sześćdziesiąt sztuk. Zacznijmy od obliczenia, ile waży jedno jajko. Aby to obliczyć, dodam wagę żółtka i wagę białka ze skorupką, która równa się wadze żółtka plus jeden i osiem dziesiątych dekagrama. Zamienię to wszystko na dekagramy. dwadzieścia i osiem dziesiątych grama to dwa i osiem setnych dekagrama plus dwa i osiem setnych dekagrama plus jeden i osiem dziesiątych dekagrama. Jedno jajko waży pięć i dziewięćdziesiąt sześć setnych dekagrama. Obliczmy, ile waży mendel takich jajek. Aby to obliczyć, pomnożę wagę jednego jajka przez piętnaście. Mnożenie wykonam pisemnie. pięć razy sześć jest trzydzieści, zero zapiszę na dole, a trójkę w następnej kolumnie. pięć razy dziewięć jest czterdzieści pięć, a czterdzieści pięć plus trzy jest czterdzieści osiem. osiem zapiszę na dole, a czwórkę w następnej kolumnie. pięć razy pięć jest dwadzieścia pięć, a dwadzieścia pięć plus cztery jest dwadzieścia dziewięć. Teraz będę mnożyć przez jeden. Aby się nie pomylić, wykreślę cyfry pomocnicze, jakie zapisywałam sobie nad słupkiem. jeden razy sześć jest sześć, jeden razy dziewięć jest dziewięć, jeden razy pięć jest pięć. Obie liczby uzyskane w wyniku mnożenia dodam do siebie. Przepisuję zero, osiem plus sześć jest czternaście, czwórkę zapiszę na dole, a jedynkę w następnej kolumnie. jeden plus dziewięć plus dziewięć jest dziewiętnaście, dziewięć zapiszę na dole, a jedynkę w następnej kolumnie. jeden plus dwa plus pięć jest osiem. Łącznie oba czynniki mają dwa miejsca po przecinku. Wobec tego iloczyn też musi mieć dwa miejsca po przecinku. Dlatego przecinek wstawię tutaj. Mendel jaj waży osiemdziesiąt dziewięć i cztery dziesiąte dekagrama. Obliczmy, ile waży kopa jajek. W tym celu pomnożę wagę jednego jajka przez sześćdziesiąt. To mnożenie także wykonam pisemnie. Mnożąc przez zero otrzymam same zera. Wobec tego teraz pomnożę przez sześć. sześć razy sześć jest trzydzieści sześć. Na dole zapiszę szóstkę, a trójkę w następnej kolumnie. sześć razy dziewięć jest pięćdziesiąt cztery, a pięćdziesiąt cztery plus trzy jest pięćdziesiąt siedem. siedem zapiszę na dole, a piątkę w następnej kolumnie. sześć razy pięć jest trzydzieści, a trzydzieści plus pięć jest trzydzieści pięć. Dodam obie otrzymane w wyniku mnożenia liczby. Łącznie oba czynniki mają dwa miejsca po przecinku. Wobec tego iloczyn też musi mieć dwa miejsca po przecinku. Dlatego przecinek wstawię tutaj. Kopa jajek waży trzysta pięćdziesiąt siedem i sześć dziesiątych dekagrama, czyli trzy i pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcznych kilograma. Gotowe. Zadanie rozwiązane, a ja zapraszam do dalszej wspólnej nauki.